Witam Was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie na kolejnym odcinku z gry Margonem. Ja jestem Scoolin, a tym razem chciałbym Wam pokazać, jak powinno się bić kolosków zwykłych oraz wakacyjnych łowcom. Poprzednio mogliście zobaczyć maga oraz tropiciela, tym razem będzie to łowca. Jesteśmy na 40 poziomie aktualnie i zestaw umiejętności, jaki powinniście mieć, wygląda następująco. Przeanalizujcie sobie to szybko. Teraz tak. Jak bić kolosków oraz jakie bronie posiadać? Bronie, które będziecie wykorzystywać na każdym przedziale, z drobnym wyjątkiem, o którym zaraz powiem, to jest oczywiście podwójna trucizna, a więc broń od trucizny oraz strzały od trucizny. Pamiętajcie o tym, żeby takie przedmioty nosić, czyli podwójna trucizna. Natomiast muszę, poczekajcie, kupić strzały, bo nie będę w stanie Wam za bardzo pokazać na samym łuku, ponieważ wtedy będę, wiecie, tak naprawdę takim troszkę paladynem, wojownikiem, ewentualnie może tancerzem. Dobra, jak coś pamiętajcie, strzały od trucizny, ja tutaj wziąłem takie, no bo nie znalazłem tutaj żadnych innych. Oczywiście zwykłe strzały wystarczą, nie muszą być unikatowe albo heroiczne, wystarczą w zupełności takie, no nie? <clears throat> I teraz tak, kukła. Robicie tak, na początku walki podwójny strzał. Wiadomo, spowalniacie rywala i tak dalej. Niech już ta trutka gdzieś tam sobie siedzi. No i później tak naprawdę rzucacie już piętno bestii i w zasadzie to tyle, nic więcej Was nie interesuje. Atakujecie błyskawicznym strzałem, prawymi atakami. Podwójny strzał znowu. Pamiętajcie o tym, żeby szanować sobie energię. Żeby czasem nie brakowało nam na piętno bestii. <clears throat> Czyli o, znowu błyskawiczny. Jeszcze energii nie wystarczy, więc mogę dać podwójny, znowu piętno. Teraz zaś prawymi atakami troszkę. Podwójny nie, bo mam troszkę mało energii. Teraz mogę dać błysk. Zaś prawymi atakami. O, mam malutko energii, jeszcze prawymi, jeszcze prawymi. W sumie teraz mogę dać podwójny, bo mi wystarczy. I oto cała filozofia. Tak powinniście bić właśnie kolosków na łowcy. Natomiast jest jeszcze jeden wariant, o którym Wam przed chwilką mówiłem. A więc wtedy zakładacie sobie łuk od fizyka.
Zaraz coś tutaj znajdziemy, jakikolwiek. O, na przykład taki łuk od fizyka. I uwaga, strzały od trucizny. Dlaczego strzały od trucizny? Jak dobrze tutaj widzicie, w strzałach od trucizny jest coś takiego jak spowalnia cel. Także strzały od trucizny spowalniają cel, a ponadto łuk od fizyka jest to wariant stosowany tylko wtedy, uwaga, oczywiście umki zrobicie sobie te same, póki co. Ktoś pewnie mi tam powie, że dlaczego nie daję zatrutą strzałę, przez to, że możecie nie wyrobić z energią. Jest to malutki poziom, także wiadomo, ludzie, którzy sobie robią ekwipunek pod energię, mają łatwiej, natomiast ci, którzy nie, mają gorzej. Natomiast jeśli faktycznie wyrabiacie z energią i gracie na truciźnie, <clears throat> wtedy klikacie też zatrutą strzałę w koloska, ponieważ od czasu do czasu oczywiście nie spamować, wiadomo, żeby energii wam nie brakowało. Od czasu do czasu, ponieważ jak widzicie jest tutaj osłabienie ataku przeciwnika aż o 10%, więc zatruwając przeciwnika, klikając zatrutą, na jedną turę jest atak osłabiony takiego koloska o 10%. Wariant B, który będziecie stosować sobie również w przypadku, kiedy jest trzech łowców, łącznie z wami oczywiście. Wtedy dogadujecie się tak: kumplu, ty i ty bijesz trutą, ja biję fizykiem i ja robię damage. No i zasada jest taka, że <clears throat> kiedy dwóch łowców poza wami posiada piętno i posiada truciznę, to wy atakujecie tylko podwójny błysk. Prawy, prawy, podwójny i uwaga, na moim kanale jest odcinek poświęcony dodatkom. Tam jest chyba dodatek bodajże ładniejszy log walki, a nie wiem czy w tym zestawie, że tutaj. W każdym bądź razie nie pamiętam tego, natomiast do czego dążę? Pokazuję, przez ile czasu działają dwa piętna. Pamiętajcie, że piętno bestii i tak samo aury, szadzie, wszystko się stakuje do dwóch, więc jeśli wyrzucicie powiedzmy trzecie piętno, a chwilę wcześniej dwóch łowców rzuci też piętna, to wasze piętno się nie wlicza. Natomiast na fizyku, jeśli dogadujecie się i tak naprawdę to wy wtedy robicie łowcę pod bombienie, czyli pod damage, to śledzicie sobie, kiedy się kończą piętna. Po zainstalowaniu dodatku, oczywiście, do których was zapraszam, są na moim kanale.
Piszę wam, czyli na przykład jeśli najedziecie sobie na mopka, to piszę, że piętno bestii powiedzmy 5 na 5, no nie? Natomiast kiedy to przepada, wtedy wy dorzucacie piętno, jak tamte pozostałe dwa się kończą. No i cały czas wasza drużyna jest w stanie atakować potworka, zadawać obrażenia te dodatkowe. O, tak, tu macie na przykład, nie? Także to są takie dwa warianty, to wam polecam. No i to chyba tyle na takim, może nie do końca bym powiedział, krótkim wstępie. Natomiast mam nadzieję, że co nieco się tutaj dowiedzieliście, a teraz przechodzimy już na kolejny przedział. Tak, tu wam wrzucę jeszcze taki malutki urywek z mojej transmisji na żywo, na którym możecie sobie zobaczyć, jak powinno się bić kolosków, tym razem na trzech łowców. Także jeszcze raz, pamiętajcie, dodatek, ładniejszy log walki to się nazywa prawdopodobnie, który wam pokazuje, kiedy co jest rzucone, kiedy co się kończy i tak dalej. No i jeśli piętno się skończy, wtedy rzucacie piętno wy. Taki malutki urywek tutaj wrzuciłem. To jest taka sytuacja, tak jak mówię, jeśli faktycznie na trzech łowców walczycie, no to musicie się dogadać, no nie? Który od trucizny bije, a który robi damage od fizyka. Regulus oraz ewentualnie kolos 40, moi kochani. Zestawik prezentuje się następująco. Tu jest zasada dokładnie taka sama, a więc na starcie podwójny strzał. Pamiętajcie, podwójna trucizna też musi być. No i wiadomo, piętno bestii, potem rzucacie, trutkę maksujecie, żeby wiadomo, wasza drużyna jak najmniej obrywała. No i w sumie na razie to tyle. Jeszcze wam zaraz pokażę zestaw od fizyka. Oto zestaw fizyk, moi kochani. Zróbcie sobie taki sam. Oczywiście pamiętajcie, w przypadku trzech łowców i wtedy wybombicie. Ewentualnie jeszcze jest opcja, jeśli macie w grupie tancerza i łowcę dodatkowo, to wtedy można zrobić tak, że jeden łowca trucizna plus piętno, tancerz broń fizyk pomocnicza od trucizny i wtedy tancerz sobie wbija umiejętność bardzo podobną do tej, a więc osłabienie o 10% obrażeń na wszystkich członków grupy. I wtedy wy możecie też założyć fizyk, strzały trutka sobie możecie dać, albo fizyk jak chcecie, ja tam zawsze wolę raczej trutkę.
No i bombicie, po prostu bombicie, czyli w takim wypadku, jeszcze przy tym ewentualnie jednym wariancie, dorzucacie wypiętno. I natomiast jeśli nie musicie, jeśli jesteście łowcą trzecim, no to tylko interesuje Was podwójny strzał, gdzieś tam krytyczne wzmocnienie, błyskawiczny strzał. No i w sumie tylko tyle. No i jak piętno się kończy, no to wtedy wy dorzucacie ewentualnie tam te trzecie, ale to naprawdę się musi skończyć już, nie? No jak wam brakuje energii, szybka medytacja, no i lecicie wariaty z tym tematem. Dobra, lecimy kolejny przedział. Tym razem poziom 75, czyli kończący Reguluska, gdzieś tam już zaczynający koloska 80 wakacyjnego. No i tak, wariant oczywiście w trucizna się prezentuje następująco. Zasada jest dokładnie taka sama. No i zestaw fizyk, czyli podbombienie następująco. Takie sobie umki zróbcie. I oczywiście możecie dać znać w komentarzu, czy się spisują. A my lecimy dalej, mordki. Tak, teraz przedział tak około 85. Tutaj nie ma zbyt tam jakichś, wiecie, wielkich zmian. Zestaw trucizna oto umiejętności. Róbcie sobie takie brateńki. No i zestaw fizyk. Takie umiejętności. Przechodzimy dalej, boys. Jest jeszcze jedna kwestia, o której Wam zapomniałem powiedzieć. Mianowicie na 80 poziom pojawia się taka umiejętność jak oczyszczenie. Niestety, niestety wielu łowców nie wie, co to takiego jest. Polecam to oczywiście zrobić. Jest to bardzo przydatne, w szczególności kiedy na przykład macie tanka, czyli wojownika. Na 80 poziomie może jeszcze nie, chyba jest za wcześnie, nie pamiętam od którego dokładnie była osłona tarczą. Natomiast macie na przykład wojownika albo macie paladyna na tanku. No i paladyn, kiedy dostanie na przykład przeszywającą strzałę albo ogłucha, no to niestety traci tury. Nie może wtedy dać ani aury, ani ewentualnie dać fali grupowej, a więc leczenia wszystkich członków grupy. Natomiast wojownik na tanku nie może dać osłony tarczą. I wtedy wy, tutaj będzie urywek gdzieś, zaraz wrzucę, jeśli widzicie zaistniałą sytuację, to po prostu klikacie oczyszczenie. Tak, żeby stuny wszystkie i tak dalej, te ogłuszenia, te przeszywki, żeby to wszystko się zresetowało i żeby paladyn bądź wojownik, chyba że macie jakiś mniejszy level jeszcze, choćby na tanku powiedzmy mag na przykład, o mag, który na przykład nie może dać szadzi albo leczenia grupowego. Ta sama sytuacja, też oczyszczacie. No i zasada tak jak wszędzie to samo, czyli Prawy przycisk, podwójny strzał, błyskawiczny atak, piętno wiadomo, czyli zaraz po podwójnym strzale piętno, potem gdzieś tam może błyskawiczny i prawe ataki, szanujecie energię, jeśli wam jej brakuje, przywracacie sobie. Jeśli na przykład też dostaniecie tam jakiegoś mocniejszego hita od potworka, to zarzucacie sobie bandaż. No i tyle, to naprawdę jest żadna filozofia. Także to jeszcze tak, tu będzie jak coś teraz ten fragment z tym całym, z tym, wiecie, z tym stunem, z tą przeszywką akurat w tym wypadku. Natomiast jeszcze jest, tutaj nie znalazłem fragmentu, natomiast jeśli piszę, że na przykład każdy z waszych członków grupy utracił turę, to wtedy też, jeśli jest wasza tura, wasza kolej, tak samo klikacie oczyszczenie, wiecie, żeby kolos się nie rozpędził za bardzo. No i w sumie to tyle, tak jeszcze nawiasem mówiąc. Teraz tak, poziom 105, a więc gdzieś tam wstępnie Sopel oraz jeszcze w ostateczności kolos 80 wakacyjny. Zestaw fizyk prezentuje się tak. Natomiast trucizna prezentuje się tak. Dobra, lecimy dalej, wariaty. Tym razem jest to wariant Hydrokora plus kolos wakacyjny 120. No i umiejętności, wariant fizyk oczywiście, jest to coś takiego. Natomiast zestaw trucizna już coś takiego. I teraz tak, tu pamiętajcie o jednej kwestii, mianowicie odporności, ponieważ kolos 120 bije czasem od głębokiej rany i chyba też hydrokora coś od trucizny czasem, ale tutaj nie daję sobie głowy uciąć. Natomiast czekajcie, zobaczymy, czy hydrokora coś tam... Tak, hydrokora również bije od trucizny, dlatego pamiętajcie, odporności się bardzo przydadzą. Lecimy dalej. 165 poziom, a więc Vashkar oraz kolos wakacyjny 160. Zestaw fizyk prezentuje się następująco. Zestaw trucizna zaś z kolei tak.
Lecimy dalej, mordki. Oczywiście zasada, pamiętajcie, jest zawsze ta sama. Teraz tak, poziom 190, czyli Lulukav oraz kolos 200 wakacyjny. Wariant trucizna, oto umiejętności. Zasada jak zawsze ta sama. No tam ktoś może się uczepić, że trochę za późno dodałem punkciki w szybką strzałę. Możecie tam troszkę cofnąć z pasywki na przykład, czyli powiedzmy, nie wiem, dwa punkciki tu, dwa punkciki gdzieś, gdzie to jeszcze było, o na przykład tutaj i ewentualnie szybką strzałę wymaksować, wiecie. Faktycznie zapomniałem troszkę wcześniej to dawać. To też się przydaje, bo to jest taka, można powiedzieć, taka wasza dodatkowa tura, no nie? Jest oczywiście na to szansa, no niewielka, ale jak wam wejdzie szybka strzała, wtedy macie znowu szybciej turę, także to jedynie może taki minusik, ale tutaj nie ma generalnie żadnej filozofii później, wiecie. Tak się prezentuje zestaw pod truciznę, a tak się prezentuje pod fizyk, pod bombienie oczywiście. Tak, to by było. No to przechodzimy na kolejny przedział wariaciki. Tak, 220 poziom, a więc Arachin prezentuje się następująco. Zestaw fizyk. I teraz Wam pokażę, dlaczego fajnym wariantem jest fizyk plus strzały od trucizny. Wiecie dlaczego? Mianowicie mając strzały od trucizny, taka umka Wam wchodzi do gry, a więc Wasze obrażenia są aż o 15% większe, no w tym na razie przypadku, wiadomo, potem to można zwiększyć, albo nawet wcześniej to można zwiększyć. No wiadomo, jeśli oczywiście rywal ma poniżej 20%, także jest to super sprawa. Jak już jest końcówka życia, to wtedy zawsze te obrażenia są o naprawdę bardzo, bardzo dużo większe procent. No i w sumie to tyle, mordki. To jest wariant fizyk, a teraz jest wariant trucizna. Prezentuje się już w ten sposób. Tak, tyle by to było. Wiadomo, zasada jest oczywiście ta sama, tak jak zawsze, wiecie. Dobra, dalej. Teraz tak, Reuzen oraz kolos 240. Zestaw prezentuje się następująco. I tu mi się wkradł delikatny błąd. Uwaga.
Nie dawajcie łatwego celu na 6 punktów, dajcie sobie na 4. I wtedy jeden punkcik dołóżcie jeszcze w końskie zdrowie, żeby mieć ciutko więcej życia. I ten jeden punkcik dołóżcie tutaj w źródło potęgi, wiecie. Także to jest oczywiście trucizna, zasada jest ta sama, to co zawsze. Czyli wiecie, o co chodzi, piętno, wiadomo, pierw podwójny, potem piętno. Czasem zatruta strzała jak trzeba, rozpraszajką sobie też czasem możecie oczywiście uderzyć, bo to też jest bardzo fajne. A tak poza tym to wiadomo, jak trzeba to bandaż, oczyścić. Natomiast fizyk już mam rozłożony prawidłowo, tak jak to wszystko powinno być. No i zasada tak jak zawsze, no nie? Tylko pamiętajcie, 3 łowców albo łowca z trutą i tancerz z trutą. I możecie sobie fajnie bombić, kumple. O, to jest zestawik, jeszcze raz pokazuję fizyk. Tu jest fizyk, pamiętajcie. A tu jest jeszcze raz trucizna, z tym, że delikatna korekta. 2 punkciki stąd zabrać i po punkciku dołożyć tutaj. Tak, dobra, no i został nam 270 już, kumple. No i tak, moi kochani, poziom 270. Zestaw od fizyka prezentuje się następująco. Zasada jest ta sama, z tym, że oczywiście jeśli macie więcej energii, to możecie się tam bawić w jakiś na przykład dziki zapał, w rozpraszającą strzałę, to też naprawdę dużo daje. Tak naprawdę możecie już wcześniej się bawić z tym, że wiadomo, najlepiej jest tego używać na łowców, no nie? Czyli na przykład już od Waszkara. Na Waszkarze możecie nawet, nie pamiętam czy na 120, na 130 poziomie dawałem właśnie w rozpraszajkę. Natomiast jeśli nie, to też możecie jakiś punkcik sobie przeznaczyć właśnie w taką rozpraszajkę, też tym bić. Zawsze coś tam te przebicie i tego krytyka to obniża. No a tak poza tym, no to tyle, no nie, na fizyku. Także jeśli macie dużo energii, bawcie się, rzucajcie sobie dziki zapał. Wiadomo, zaraz po podwójnym gdzieś tam, po ewentualnym piętnie. No i robicie damage, robicie robotę. Nic poza tym, wiecie, na fizyku. Natomiast trucizna już jest taki wariancik. Ta sama sytuacja dosłownie. Tak jak na truciźnie wam mówiłem, tak musicie bić. Z tym, że no rozpraszającą strzałę też możecie sobie tam dawać, no nie, co jakiś czas. Jak wy robicie z energią, to jak najbardziej nie mam problemu z tym, wiecie. No i mordki to tyle. Oto zestaw umiejętności na profesję łowca. Także jest to trzecia część. Jeszcze zostały nam kolejne trzy. Także wojownik, paladyn oraz tancerz ostrzy. Mam nadzieję, że wielu łowcom będę w stanie pomóc, że wielu z Was weźmie poprawkę i nauczy się co nieco grać.
Ponieważ no, na świecie Gordion niestety mam dalej pewne problemy. Przychodzą coraz to nowe osóbki, coraz to nowe, wracające po przerwie i niestety, ale się troszkę trudzą. Więc jeśli wy też gdzieś tam zobaczycie podczas bicia jakąś osobę, która nie wie, jak bić i tak dalej, natomiast jest to nowa osóbka, po prostu będziecie widzieli, co ta osóbka klika, jakimi skillami i tak dalej, to zawsze możecie rzecz jasna podesłać linka do moich poradników. Niech ta osóbka, ten młodziaczek, świeżaczek już jakieś tam wnioski z tego wyciągnie, co nieco nauczy się klikać, takie podstawy typowo. No i tyle, no i mam nadzieję, że pomoże to jakkolwiek. Także tyle ode mnie, mordki. Dziękuję Wam oczywiście za słuchanie, za oglądanie. Widzimy się już na następnym poradniku. No i tyle ode mnie. Siemanko, życzę Wam miłego dnia. Cześć.